Witam Was. Dzisiaj będę testował kebab Fenix Express przy ulicy Wróblewskiego sześćdziesiąt osiem w Łodzi. No i mam już swoje zamówienie. Doner kebab w wersji najmniejszej. To jest sto pięćdziesiąt gram mięsa, akurat w moim przypadku z kurczaka. Zapłaciłem za niego dwadzieścia jeden złotych bez grosza. No i zobaczymy, jak to będzie smakowało. Wrzucam Wam tutaj jeszcze zdjęcie menu, więc możecie sobie sprawdzić, co jest i w jakiej cenie. Przechodząc do mojej oceny, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o porcję, to jak najbardziej jest to porcja uczciwa. Za te dwadzieścia jeden złotych spora ilość mięsa, spora ilość świeżych warzyw i przede wszystkim nie jest to tylko kapusta, ale są i plasterki ogórka i pomidor. Co do mięsa, na pewno nie jest to typ mięsa takiego kraftowego, natomiast wydaje mi się, że jest to mięso przyzwoitej jakości. Co mi najbardziej pasuje, nie jest to mięso z-, przyprawione po prostu toną przypraw. Czuć, że jest to przyzwoitej jakości kurczak. E, warzywa są e, świeżutkie, e, nie są zaparowane, czyli tak jak powinno być. Jeżeli chodzi o mięso, e, było cieplutkie, e, ładnie przy, przygrillowane, w cieniu, po-, pokrojone na cieniutkie plasterki. Także tutaj oceny, oceniam to bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o bułkę, to też wydaje mi się, warto wspomnieć, e, że bułka zgrillowana, chrupiąca, nie żadna gumowata, jak to często bywa, e, w kebabach. Także przechodząc do oceny, wydaje mi się, że tutaj, e, osiem na dziesięć będzie, będzie taką uczciwą oceną. Dziękuję Wam bardzo, pozdrawiam.